Dziś śpiewamy o przyjaźni, bo z przyjaźnią w życiu raźniej. Z przyjacielem jest naj, naj, naj. Czy to grudzień, czy to maj. Dziś zabawa, dziś przygoda. Słońce świeci, jest pogoda. Dobrze nam, radośnie tak. Razem odkrywamy świat. I na dobre, i na złe. My dziś przyjaźnimy się. Ty, ty, ja, ja, ja i ty. Przyjaciele znaczy my. I na dobre.
Podziel się pięknem dostrzeżonym w pachnącej swą urodą chwili. Rozgłaszaj życia dobre strony, aby też inni się cieszyli.
Życie trzeba iść z uśmiechem, odbitym w każdym ciepłym słowie i tak po prostu być człowiekiem szarego życia w każdej dobie.
A kiedy w sercu zamieszka szczęście, to wszystkie oczy do ciebie się śmieją i wszystkie serca są jasne i piękne, i wokół małe cuda się dzieją.
A więc wniosek dzisiaj stawiam, aby każdy z nas spróbował przy okazji, bez okazji mówić częściej takie słowa. Do widzenia i dzień dobry, co tam słychać, jak się czujesz i poproszę i przepraszam oraz proszę i dziękuję.
Bądźmy dla bliźnich nadzieją, pomóżmy im w potrzebie, ofiarujmy im miłość i przyjaźń, ofiarujmy im siebie.
Rozdawaj ciepłych uczuć perły, dziel się muzyką swej radości. Niech miłość lekiem jest na nerwy i prognostykiem dla przyszłości.
Niech twa szlachetność promienieje, a dobre słowa leczą rany, lśniącą jak brylant daj nadzieję komuś, kto nie był doceniany.
Kto w sobie ma światło, ten wiecznie jest młody i nigdy nie zwiędnie, jak kwiatek bez wody, bo dobroć ta w sercu wciąż uzupełniana, jak tlen jest niezbędna i potrzebna od rana.
Życie pędzi wciąż do przodu, coraz bardziej gna i bryka i czasami w tym pośpiechu coś ważnego nam umyka.
Kiedy w sercu zamieszka przyjaźń, znika zeń wszystko, co dotąd bolało i rośnie tak, że zmieściłoby księżyc i słońce, co ciepło wlało.
Miej dobre słowo na każdą okazję, które jest zawsze innym przyjazne. Obdarzaj bliskich, życzliwych ci ludzi tym, co iskierkę radości wzbudzi.
Kto twarz ma pogodną i oczy przejrzyste, ten słońce ma w sobie i jest niczym listek, co porą letnią zachwyca każdego, a młodość w nim woła wszystkiego dobrego.
Ty jesteś kumplem moim. Ja jestem kumplem twoim.
I tak już zawsze będzie.
Na dobre i na złe.
Gdy czasem mam zły humor,
To wiem, gdzie mam się udać.
bo wspólne nasze drogi
Już dawno zbiegły się. Wiem już dziś, że w tej przyjaźni jest siła i że nic i nikt nie rozerwie jej. I ty też to wiesz. W przyjaźni jest siła wielka tak, że nic nie pokona jej.